Siema, z tej strony Counter i to, Counter i to jest mój drugi filmik na YouTubie. Dzisiaj wam pokażę, co zostało dodane do, e, do nowego sezonu, co zostało usunięte i co zostało znerfione. Nie przeszkadzam, miłego oglądania. Pa! I Chug Jug. Chug Jug ma dosyć dużą, długą animację, ale moim zdaniem jest bardzo fajny. Trwa ta no czternaście sekund, ale jak jest, to jest fajne, jak ubywa z tej beczki tego i tak się rozlatuje na boki. Dobra. Następnie kałachę, jak niszczą. Teraz szary. Dobra. Zielony strzela. Pyk. I hedzik sześćdziesiąt sześć. Dobra. Jak strzela szary, niebieski już wiecie, trzydzieści sześć, siedemdziesiąt dwa. Dobra. I wszyscy rączki do góry.
Llama in my living room, a llama in my living room, a llama in my llama in my llama in my llama in my llama. I got a llama in my living room. Room, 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 room. I got a room, room, a llama in my living room. Room, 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 room. I got a room, room, I got a llama in my living room.
Jak widzicie teraz pewnie na, na obrazie, yy, mieliśmy tutaj taką przepowiedź, że wróci koniczynka koniczynę, spadanie koniczyny yy, i, yy, i teraz jak widzicie mamy klucz kościotrupów, który moim zdaniem, mm, no i oczywiście nasz ukochany bananek i skra, yy, <clears throat> iskra jakby, która stworzyła moim zdaniem wulkan yy, Króla Ognia. Klucznik, który jak widzicie, jak widzicie ma przy tutaj, widzicie ten klucz kościotrupów moim zdaniem, bo tak wygląda. No i oczywiście nasza diamentowa lama.
I tu jest Lux, która jest bardzo podobna do e, gry, z postaci z gry Apex Legends, która ma robot, ta postać zaraz, która ma robota, który leczy. Dobra, no i to na tyle z karnetu. Jak widzicie teraz pewnie na ekranie jest tęcza z mojego gameplaya, widzicie? No i takie replikony, które są, mają szczęście, tam koniczynka, to jest taki ich znak rozpoznawczy. A replikony to jest na przykład e, pa, e, pani koniczynka. I może jest możliwość, że ta pani koniczynka na, dru- na drugim końcu ten tęczy ukryje jakiś skarb. Czyli na przykład jakiś garniec złota, czyli nie wiem, tak z, tak z pięć legendarnych broni, ale żeby tam nie był R P G, bo R P G jest strasznie chamski. Jak widzicie teraz na ekranie, <clears throat> według mnie taką, takiego ninja, y, hydra. No i jak widzicie, na początek jest zupełnie normalny, ale potem, y, potem już zaczyna się zmienić w, tak, w takiego jakby wężo, wężo jaszczurkę. I według mnie ta wężo jaszczurka, ona e, została ugryziona przez tego węża, bo moim zdaniem król ognia wykradł jaja. Jak widzicie na lewym i na prawym e, na ramienniku te, tej, tego ninży widać w taki wy, wyraźny, wyraźny znak jakby e, tego węża. Wszyscy myśleli, że to był smok, ale to był naprawdę wąż. E, I moim zdaniem został i ugryzł ten wąż właśnie e, te ninja, które, które kiedy opiekowały się nim lub coś w tym stylu, kiedy się opiekowały, no i on zaczął się przemieniać w takiego wężo-jaszczurkę. I to tyle na temat właśnie karnetu.
Podsumowanie całego sezonu, co zostało znerfione, co zostało usunięte i co zostało dodane. Na początek, co zostało usunięte. Jak wiecie, usunięty został złoty kałach i fioletowy kałach. I jeszcze ka- karabin piechoty, który moim zdaniem był bardzo fajny. Bo pocisk, jak, jakby tak na to popatrzeć, to pocisk leciał bardzo wolno. Ale ze szarego zadawało się chyba czterdzieści osiem e, obrażeń. E, e, I oczywiście samoloty, które mają być dodane do specjalnego trybu, bo w plikach gry można znaleźć taki e, odgłos, jak e, jakby ten samolot się tankował, że będą jakieś stacje paliw, że podjeżdżasz, na przykład trzeba zapłacić czterysta, czterysta drewna, po, po, podjeżdżasz, kupujesz i mogą się tam, możesz tam przecież też przykampić, no i jak taki typowy bambik i sobie zabić parę osób. Co zostało znerfione? Oczywiście nasz kochany digielek, z czego nie zrozumiałem, zadaje mniej H P. Co z, usunięte, yy, znaczy nie, znerfione, no to R P G, no i dobrze, wkurza strasznie, nie da się z niego grać. Jak kogoś takiego znajdziecie, to naprawdę słabo się gra. Yy, I co zostało dodane? Można to tak zali-, no jak wiecie, te nowe e, animacje, pić, picie czy beczki obfitości, ja to nazywam chug jug, e, apteki, małych pot, dużej poty, e, e, i tyle. R P G pojawia się tylko w zrzutach, no i dobrze, masz tylko tam dwadzieścia pięć procent, że od niego wydropisz, no i to jest dobra rzecz. To, to był jeden z lepszych update'ów, jakie wprowadziło Epic Games, moim zdaniem. No i to tyle z dodan-, dodanych nowych rzeczy, ale jak wiecie, zostanie dodana nowa broń. Taki nie rewolwer sześciostrzałowiec, tylko taki rewolwer jeden strzał. On będzie moim zdaniem złot. W Ratowaniu Świata jest taki. Mam go, bo sam gram w Ratowanie Świata. Jest taki rewolwer.
Ja mam go złotego, ale jest jeszcze fioletowy. No i będzie w, Battle Ro- w trybie Battle Royale też będzie taki. A yy, w ogóle, jak wiecie, jest ten nowy tryb na zielono. I są te nowe skiny. I moim zdaniem e, ten skin, chłopak w takiej masce, on w ogóle nie pasuje do tego na zielono. To moim zdaniem nie jest jakiś taki skin szczę- szczęścia. Powinien być na przykład bez tej maski. A po drugie to jest prze, przeróbka tego skina z czwartego sezonu. Dobra. No to elo. Daj suba, daj dzwona, dla Countera i moderatora. Potem lajki, komentarze, kiedy filmik się pokaże. Nie czekaj na Discorda, wbijaj, zostań aktywnym widzem.